Serwis informacyjny Radia Safira. Dzisiaj czwartek, 7 września. Zapraszamy do wysłuchania wiadomości z życia chrześcijan w Polsce i na całym świecie.
W tym roku Ogólnopolska Olimpiada Teologii Katolickiej koncentruje się na temacie Zasady społeczne w nauczaniu Kościoła. Wydarzenie organizowane jest wspólnie przez Diecezję Radomską i Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Zaproszenie kierowane jest do uczniów szkół ponadpodstawowych, a konkurs składa się z trzech etapów: międzyszkolnego w listopadzie i diecezjalnego w styczniu. Finał odbędzie się od 4 do 6 kwietnia w Radomiu. Inicjatywa stawia na edukację i rozwijanie wiedzy teologicznej wśród młodzieży.
Protestante Digital, pierwszy hiszpański ewangelicki portal internetowy, świętuje 20 lat działalności. Mimo rosnącej laicyzacji w Europie, portal rozwija swoją misję. Jest przeciwwagą dla wiodących mediów w Hiszpanii, które często nie odzwierciedlają chrześcijańskiej rzeczywistości. Serwis dostarcza wiadomości 2 milionom czytelników rocznie i współpracuje z setkami wolontariuszy na całym świecie.
Papież Franciszek spotkał się z biskupami Synodu Ukraińskiego Kościoła Grecko-Katolickiego. Biskupi wyrazili zaniepokojenie, że Watykan może być instrumentalnie wykorzystywany przez rosyjską propagandę. W odpowiedzi papież zadeklarował swoją solidarność z narodem ukraińskim i zaprosił do wspólnej modlitwy. Dał do zrozumienia, że politycy watykańscy dokładnie wiedzą, dokąd zmierzają, a celem działania jest zawsze sprawiedliwy pokój.
Kilku pastorów kościołów ewangelickich w Hiszpanii oraz nieświadomych chrześcijan padło ofiarami oszustwa finansowego. Federacja Ewangelickich Związków Wyznaniowych w Hiszpanii opublikowała oficjalne ostrzeżenie. Oszustwo polegało na fałszywym telefonie od osób udających pastorów, które prosiły o wsparcie finansowe dla członka zboru, który stracił dziecko. Oszuści byli biegli w terminologii kościelnej i wyłudzali jednorazowo od 250 do 300 euro. To zdarzenie jest dla nas ostrzeżeniem. Nie reagujmy na telefoniczne prośby o pieniądze, a z potrzebującymi ewentualnie spotykajmy się osobiście.
Od 10 do 16 września w Kościele Katolickim odbędzie się 13. tydzień wychowania pod hasłem Wspólnota słuchająca i ewangelizująca. Inicjatywa ta jest wyrazem troski Kościoła o dobro młodzieży i dzieci. Chodzi o zwrócenie uwagi na potrzebę wychowania na zdrowym fundamencie, jakim jest prawda.
Czy wiesz, że nauczanie religii w szkołach to nie jest polski wynalazek? W 8 krajach Unii Europejskiej jest to przedmiot obowiązkowy, a w 15 dobrowolny. W Polsce dominuje model konfesyjny, który jest powiązany z konkretnym wyznaniem. Jednak na tle dynamicznych zmian społeczno-kulturowych w Polsce toczy się żywa debata na temat różnych form i roli nauczania religii w szkołach.
Ankieta przeprowadzona przez MR Consulters ujawniła, że w Ameryce Środkowej ewangelicy stanowią większość chrześcijańskiej populacji. Ankieta ujawniła, że ewangelicy są bardziej zaangażowani w praktyki religijne niż katolicy. Jeżeli chodzi o wykonywanie obowiązków kościelnych, to blisko 68% ewangelików regularnie płaci dziesięcinę, natomiast katolicy stanowią 25% darczyńców w swojej grupie.
Rodzice pokolenia Alfa, urodzonego po 2010 roku, zmagają się z wieloma wyzwaniami w dobie cyfryzacji. Należy do nich między innymi zarządzanie czasem spędzanym przez dzieci przed ekranami telefonów i komputerów. Pomimo tych wyzwań, ponad 70% rodziców jest optymistycznie nastawionych co do przyszłości swoich dzieci, zwracając uwagę na ich rosnącą świadomość ekologiczną. Ankieterzy cieszą się z optymistycznej postawy rodziców, ale zastanawiają się nad przeprowadzaniem kolejnej ankiety, tym razem na temat stopnia świadomości zagrożeń, jakie niesie cyfryzacja.
Wielu maluchów boryka się z problemami zasypiania. Wieczór bywa dla rodziców wyzwaniem. Jeśli dziecko ma trudności z zasypianiem, warto skonsultować się z lekarzem w celu wykluczenia problemów zdrowotnych. Niektóre dzieci mogą odbierać zasypianie jako czas oddzielenia od rodziców, co może generować stres. Stała nocna rutyna, tak jak wspólne czytanie czy kąpiel, może pomóc maluchom poczuć się bardziej komfortowo. Dobrze jest utrzymać stałą porę zasypiania, a także ograniczyć czas spędzany przed ekranem telefonu czy tabletu. Opiekunowie powinni się zmieniać w układaniu dziecka do snu. Jeżeli problemy ze snem zaczynają wpływać na jakość dnia dziecka, warto skonsultować się z psychologiem w celu wypracowania indywidualnej strategii.
To był serwis informacyjny Radia Safira. Cieszymy się, że jesteś z nami. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.